Witam Państwa serdecznie. Jesteśmy na plaży na Gdańskich Stogach. Jak Państwo widzicie, jest dosyć gęsta mgła. No i dzisiaj mieliśmy relacjonować dla Państwa bardzo ciekawe wydarzenie. Mianowicie miał to być transport czterech nowych suwnic STS do terminala kontenerowego Baltic Hub w Gdańsku. Wstępnie planowana taka godzina wpłynięciu statku z suwnicami to była godzina 9. Potem przesunięto ten termin na godzinę 11 ze względu na bardzo gęstą mgłę. My tu byliśmy już wcześniej z rana o godzinie 8 i to praktycznie ta mgła była jeszcze bardziej gęsta. Można powiedzieć, że widoczność wynosiła zaledwie 200 metrów. Teraz, jak Państwo widzicie, tutaj pokażę, o, będzie lepiej widać, ta widoczność się bardzo mocno poprawiła, mniej więcej tak na około 1 kilometra, ale nadal czekamy, aż tu się jeszcze mocniej ta widoczność poprawi, żeby były jakieś fajne ujęcia i pewnie też terminal kontenerowy właśnie z myślą o tym przesunął ten termin wpłynięcia statku. Ja Państwu może jeszcze przedstawię trochę informacji odnośnie tych suwnic, które mają wpłynąć do gdańskiego portu. I odnośnie samych suwnic można powiedzieć, że to są prawdziwe giganty, bo każda z takich suwnic waży prawie 2000 ton i ma ponad 96 metrów wysokości, a z podniesionym wysięgnikiem jest to nawet 140 metrów, także no, są to prawdziwe kolosy. No i wielu z naszych widzów zastanawiało się, jak będzie wyglądał cały proces rozładunku tych suwnic, bo to jest no, bardzo taka skomplikowana operacja, można powiedzieć. I jak poinformował tutaj terminal Baltic Hub, każda z tych suwnic zostanie zsunięta z pokładu na nabrzeże, także będzie to bardzo pewnie długi i skomplikowany proces. I jak podał również terminal, cała ta operacja związana z rozładunkiem suwnic może potrwać nawet 10 dni. Oczywiście na bieżąco postaramy się relacjonować dla Państwa to bardzo ciekawe wydarzenie. Zapraszamy serdecznie do oglądania naszych relacji. Jesteśmy na miejscu, także miejmy nadzieję, że to się jakoś drastycznie ten termin wpłynięcia statku z suwnicami nie przesunie. Także ja pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam do oglądania naszych relacji. Tak jak mówiłem, będzie ich na pewno dużo, zarówno z drona, postaramy się z kamery stacjonarnej też zrobić jakieś nagrania, więc no myślę, że będzie to dla nas i dla Państwa bardzo ciekawy I można powiedzieć, że pełen wrażeń dzień. Także dziękuję bardzo i zapraszam do oglądania naszego kanału. Pozdrawiam serdecznie.